Wojtek, ostatnio w internecie pojawiły się takie informacje, że ty masz problem z hazardem. Jak byś komentował?
No mam i chuj, no.
Nie, wiesz co, jakby sporadycznie pójście ze znajomymi do kasyna, no to to jest jak pójście do kina, jakby pójście raz w miesiącu, czy
Nie, no, <laughs> znaczy, no tak.
raz
<laughs> Do kasyna jak do kina, no to nieźle.
jakiś czas ze znajomymi dla fanu, to chyba luz.
A ty, Sofii, jak patrzysz na ten temat? Czy to jest już problem, czy jeszcze nie?
Wiem, że to jest nieprawda. No
Tak, to co powiedział Wojtek to nieprawda. Regularnie chodzi do kasyna.
tyle.
Czyli ten temat nie jest żadnym problemem w waszym związku, bo czasem jest tak, że wiecie,
Nie jest
Nie no,
Nie, sama z nim chodzę.
że pary się kłócą przez takie rzeczy.
nie jest
chyba byśmy nie dopuścili do tego, żeby hazard był problemem, bo jakby to już by znaczyło, że jest źle.
problemem, to bym się tym zajęła, ale teraz nie ma problemu, bo jak on pójdzie sobie raz na jakiś rok, no to nic się nie stanie.
Wojtek,
<laughs> Ja mam wrażenie, że ona się trochę stresuje, jak się wypowiada. Taka i Gola też się stresuje, jak ona się wypowiada. Gola się też stresuje, jak on się wypowiada, ale nieważne, no. Generalnie wszyscy się stresują. A ziomek dopytuje. Nie mam problemu, idzie i gra. No ta, no i no. Puls 160. A.